Cześć kochani, witam serdecznie w czytaniu z serii Wybierz Kartę. Dzisiaj czytanie dla osób, które są w sytuacji skomplikowanej. Nie do końca wiedzą, czy to jest związek, czy to jest przyjaźń, czy to jest cokolwiek. Dla tych, którzy mają patowe, dziwaczne, nieoczywiste sytuacje. Jest to czytanie na miłość, tak jak mówiłam. Mm. Możecie to traktować jako bonus walentynkowy, ale nie musicie, bo jest to czytanie bez ram czasowych, obojętne kiedy Was znajdzie, to jest ten czas, w którym po prostu powinniście je obejrzeć, w którym powinniście je zobaczyć. W opisie filmu macie czasówki, więc zachęcam do klikania w odpowiednią grupę. Tak? Pamiętajcie, że, jed-, że może Was przyciągać więcej niż jedna grupa. Mm. Może to nie jest moment, żeby to czytanie Was przyciągało w ogóle, więc naprawdę luźno interpretacja jest, jest po Waszej stronie. E, czytania Wybierz Karty są o tyle fajne, że właśnie bazują na intuicji i na tym, do której karty Was najbardziej przyciąga Wasza intuicja. Warto korzystać z tych, z tych czytań, bo e, są bardzo rozwojowe właśnie dla naszej, naszej duszy, dla naszej intuicji. Moi drodzy, w opisie też znajdziecie link do czytań rocznych, do czytania rocznego z serii Wybierz Kartę i też do czytań na miłość dla singli i na miłość dla osób w związkach. Pamiętajcie też, że dodaję czytania miesięczne i tygodniowe oczywiście. No dobrze, tyle jeżeli chodzi o wstęp. Mam nadzieję, że czytanie zarezonuje. Pamiętajcie, żeby dawać znać w komentarzach, wysyłać serduszka energii, za które jestem zawsze bardzo, bardzo wdzięczna. A teraz zaczynamy od grupy pierwszej. I cześć grupo pierwsza, grupo, która wybrała tę kartę, a raczej tę grupę kart. Moi drodzy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało u Was, w Waszej skomplikowanej sytuacji, jak to może się rozwinąć. Zaraz wszystko sobie sprawdzimy. Zaczniemy od kart wyroczni, a później przejdziemy już do tarota. No dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Pamiętajcie też, że jeżeli czujecie w jakiś sposób połączenie z innymi kartami, z innymi grupami, to też możecie sobie z tego skorzystać, bo są jeszcze kolejne grupy. A teraz zobaczmy, mamy tak, e, mamy tutaj kartę z Aniołów Romansu i tutaj mamy przesłanie: postaraj się, zrób jakiś krok, e, wyjdź z inicjatywą. I mamy dwie karty właśnie z talii mojego autorstwa, tutaj z talii Czuję się. I mamy czuję się szczęśliwa, bądź szczęśliwy i uspokojona, uspokojony. Wydaje mi się, że tutaj to jest kwestia właśnie dogadania albo przegadania czegoś, właśnie wyjścia z inicjatywą i ustalenia jakichś szczegółów. Zobaczcie, że czuję się uspokojona bądź uspokojony. Mi to bardzo, bardzo mówi mm, o sytuacjach, w których zastanawiacie się właśnie, rozkładacie wszystko na czynniki pierwsze, nie wiecie, co ta osoba miała na myśli, jakie miała intencje, no i teraz jesteście tacy O Boże, co, co tu ma, co tu, co tu się zadziało? E, żeby być właśnie w, sta- w stanie ukojenia, uspokojenia, trzeba to przegadać, trzeba porozmawiać z drugą stroną i faktycznie dowiedzieć się, co miała na myśli, bo tak to jesteśmy zawieszeni pomiędzy. Jesteśmy pomiędzy y, byciem, nie wiem, w relacji z tą osobą, a rzuceniem wszystkiego i byciem singlem. E, tutaj mamy zrobić Mm, jakiś krok, jakiś pierwszy krok właśnie w kierunku tej osoby. No i zobaczcie, że mam przesłanie, że wielka miłość jest warta podejmowania kroków, podejmowania, przejmowania inicjatywy, które, która po prostu gdzieś tam w naszym sercu gra, e, którą nam podpowiada intuicja i czujemy, że tak powinniśmy zrobić, że to jest coś, co jest warte. No ta gra, gra jest warta świeczki, no bo zobaczcie, mamy tutaj czuję się szczęśliwa i uspokojona, więc myślę, że robiąc ten krok w kierunku tej drugiej osoby, podając, że tak powiem, dłoń drugiej stronie, zapraszając ją, nie wiem, na randkę, na spotkanie, zadzwonienie do tej osoby, napisanie wiadomości, czy generalnie postaranie się o, o odbudowanie tej relacji, no to jest klucz do sukcesu. I myślę, że tędy powinniście iść, taką drogę powinniście wybrać. Dobra, teraz zobaczymy, jakie karty mamy, jeżeli chodzi o tarota. Pojawia nam się paź różdżek. No faktycznie jest ta chęć właśnie kontaktu. Następnie trójka mieczy. Ok. Dziesiątka kielichów. Mhm. Ósemka pentakli. Ok. Siódemka mieczy. Dobra. I ósemka kielichów. Powiem Wam tak, mamy w ogóle dwie ósemki, więc możecie mieć do czynienia z numerologiczną ósemką, może sami jesteście ósemką, może urodziliście się ósmego. Powiem Wam tak, Wy chcecie przejąć tę inicjatywę. Pojawia się w końcu paź różdżek, on jest gotowy na to, żeby faktycznie mm, walczyć o swoje szczęście, żeby postarać się, bo wie, że właśnie to jest warte, to jest warte ta, ta sytuacja, ta miłość, to uczucie jest warte walki o nie, ale z drugiej strony jest strach i jest ta trójka mieczy i ten strach nam się też pojawia tutaj przy siódemce, przy siódemce mieczy, bo boicie się, że zostaniecie oszukani, boicie się, że ta osoba powtórzy to, co zrobiła wcześniej. Znowu Wam naobiecuje po prostu gruszek na wierzbie i, i tak dalej. I później finalnie znowu będziecie czuli się źle i osamotnieni. E, ale no jeżeli czujecie, że, że jest to, jest to połączenie, no to jak nie spróbujecie, to będziecie to rozważać dalej i dalej i dalej. A tak jak się raz a porządnie oparzycie, to też może, <laughs> no może po prostu przestaniecie próbować ciągle. Ale też są, zobaczcie, są też piękne chwile, bo jest dziesiątka kielichów. Ja bym się nie zdziwiła, gdybyście mieli razem rodzinę, już rodzinę. Um, I dlatego też się zastanawiacie, czy, czy nie wrócić do tej osoby, czy nie nie dać kolejnej szansy i no, macie taką patową sytuację, bo jednak szczęście tutaj dzieci jest dla Was ważne, czy tam szczęście no, rodzinne jest dla Was ważne. I Wy przechodzicie z taką, z takim podejściem, że będę się starał, będę próbował i będziemy pracować nad tym związkiem, pracować nad tą relacją. Zależy Wam na tym, zależy Wam i Wy wkładacie w to bardzo dużo energii. Tutaj pytanie bardzo ważne jest takie, czy tylko Wy wkładacie tę energię? Bo jeżeli tylko Wy wkładacie tę energię, tę pracę, chęć, żeby ta relacja po prostu nabrała, weszła na dobre tory, wróciła na dobre tory, bo tutaj widzę różnego rodzaju roszady, no to, no to wiecie, do, do, do tanga trzeba dwojga, tak? Jeżeli tylko jedna strona się stara, no to no przykro mi, no ale na dłuższą metę to nie zadziała. E, I tutaj no jest zależnie, no to zależy od tego, jak wasz partner do tego podchodzi. I myślę, że to jest ten moment właśnie ten sam początkowy, tak? Że zanim będziecie chcieli ten, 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 ten związek, tę relację gdzieś tam ratować i ogarniać ją w jakiś mniejszy bądź większy sposób, wkładać w to dużo energii pracy, to musicie się dowiedzieć, czy faktycznie oboje jesteście na tej samej stronie. Czy wasz partner, partnerka też chce tego samego, co wy. Bo wy chcecie szczęścia, wy chcecie czuć się szczęśliwi, wy chcecie spokoju i wy jesteście naprawdę w stanie bardzo dużo poświęcić, żeby coś takiego osiągnąć. Ale tak jak powiedziałam, do tanga trzeba dwojga, nie da rady, nie da rady właśnie w takiej sytuacji, na przykład, że ta, ta druga osoba was oszukuje, że może was zdradzać, bo w końcu jest trójka mieczy, to może być sytuacja trójkowa i wy się staracie, schodzicie na rzęsach i zapierniczacie jak, jak, jak woły, a nie macie, nie macie żadnego wsparcia, bo, bo to, to szczęście jest tego niewarte. To jest szczęście, które jest ładne na obrazku. Przecież bardzo często się mówi o rodzinach, które och, jaka to jest fantastyczna para, o i tutaj ogarniają dzieci, nie wiadomo co, wow, nie? A co naprawdę się dzieje w domu, tego nikt nie wie. Może faktycznie są zadowoleni, może faktycznie są szczęśliwi, a może drą koty i są ładni tylko na obrazku. Jednak to powiedzenie, że z rodziną tylko na zdjęciach ma bardzo duży sens i myślę, że u Was też w jakiś sposób to może być. Tylko musicie się dowiedzieć, po prostu przeprowadzić szczerą rozmowę ze swoim partnerem, czy on, ona też chce się dalej w to angażować i będzie się starał w porównywalny sposób jak Wy. Bo, bo inaczej to po prostu nie ma sensu. Ten wysiłek jest potrzebny, żeby, żeby dusza była spokojna. A jak Wy też będziecie się cały czas zastanawiali, czy przypadkiem ta osoba Wam nie przyprawia rogów, no to no, wiadomo. Zobaczcie, że jest ósemka kielichów na koniec. To jest ten moment, w którym albo Decydujecie się na zostanie w tym szczęściu, które no, momentami jest tylko szczęściem właśnie ze zdjęcia, z obrazka, jest jakimś wspomnieniem, które już nie jest aktualne. Czy decydujecie się właśnie na odnalezienie siebie, na, na lepszą, na lepszą sytuację. Jeżeli macie dzieci też, to też jest ważna rzecz, mm, która, o której się mówi, ale nie, nie tak, aż tak głośno, że traumy są dziedziczone. I myślę, że dzieci widząc, że dajmy na to, wy się staracie, to jest dobry, dobry przykład, jak najbardziej. Ale jeżeli widzą, że stara się tylko jedna strona, albo że właśnie drzecie koty i, i tak dalej, i, albo że po prostu jesteście ze sobą nieszczęśliwi, to, no to później będzie im naprawdę trudno stworzyć związek, więc nie myślcie w tym wszystkim o, o sobie, e, też, no oczywiście o sobie w jakimś stopniu też, ale, ale o dzieciach też, że no jednak fajnie byłoby dać dzieciom przykład taki, że, że rodzice są ze sobą szczęśliwi, a jak nie są ze sobą, to też potrafią być szczęśliwi i lepiej być oddzielnie i być szczęśliwymi jednostkami niż razem i po prostu drzeć koty. Myślę, że to jest dobry przykład i tutaj no, ta sytuacja skomplikowana no niestety jest jaka jest, natomiast no jest ta ósemka, to jest szukanie nowej drogi, więc jeżeli wasza druga połówka, wasz partner, partnerka, ktoś, kto jest Wam bliski, nie chce włożyć takiego samego, takiej samej ilości wysiłku i pracy nad relacją, no to wątpię, żebyście właśnie uzyskali to szczęście i spokój, bo będziecie cały czas się zastanawiać, nie? To jest tak, jak wiecie, jakby jak ktoś Was zdradzi, to też y, możecie wybaczyć, ale za każdym razem jak, nie wiem, nie odbierze telefonu albo cokolwiek, to się zastanawiacie, czy to się nie powtarza. Więc tu jest dużo niepewności. Tak to widzę, moi drodzy. No nie było, nie było to najbardziej optymistyczne czytanie, ale no tak jak powiedziałam, jest to czytanie dla tych, co mają skomplikowane sytuacje właśnie tutaj romantyczne, sercowe. E, tak, tak jak mówiłam, tak to widzę. Dziękuję Wam bardzo, grupo pierwsza, i przechodzimy do grupy drugiej. I cześć grupo druga, grupo, która wybrała tutaj tę piękną, naszą romantyczną talię tarota romantycznego. No moi drodzy, pamiętajcie, że może to czytanie nie rezonować w stu procentach. Mam nadzieję, że będzie rezonowało w jakimś tam stopniu i że znajdzie osobę, która, która powinna to czytanie po prostu usłyszeć. Zawsze taką intencję wysyłam, że nawet jak obejrzy to czytanie ileś tam tysięcy osób, czy kilkaset osób, to najważniejsze, żeby zarezonowało chociaż z jedną osobą. I zawsze ta intencja jest, więc mam nadzieję, że znajdzie odpowiednią osobę. Ja zawsze czekam na to, że, że ktoś powie, że to jest jej, jego czytanie. Bardzo mnie to cieszy. No dobrze, moi drodzy, tak jak mówiłam, zaczynamy. Zaczynamy od kart wyroczni.
I mamy tutaj poznawanie się. Kurczę, to jest ciekawa sytuacja, bo niby skomplikowana, wy się dopiero poznajecie. I tutaj w momencie, kiedy pokazujecie tę swoją najbardziej ach, taką intymną stronę do tej drugiej osobie, to wasza więź, więź, <laughs> więź się zacieśnia. Jest, jesteście po prostu sobie coraz bliżsi. No i zobaczcie, mamy, czuję się zmieszana bądź zmieszany. Mhm. I czuję się pewna siebie. Zobaczcie, jak to szybko się zmieniło, prawda? Mamy zmieszana, zmieszany i potem pewna siebie. Dla mnie to jest coś takiego, że ta relacja dopiero się gdzieś tam zaczyna i już czujecie coś do siebie, bo to nie jest tak, że, że, tego, że tego uczucia nie ma, ale wstydzicie się. To jest ten moment, kiedy jeszcze się przed sobą wstydzicie, kiedy boicie się otworzyć swoje serce i powiedzieć, co naprawdę Wam na nim leży. Yy, jakie mieliście, nie wiem, prze, przeszłe związki, przeszłe relacje, jakie traumy ze sobą niesiecie, jakie uczucia, jakie dziwne sytuacje tutaj się pojawiały. I to jest powodem tego zmieszania, że nie wiecie, jak o tym rozmawiać. Nie wiecie, jak powiedzieć otwarcie swojemu przyszłemu albo, albo już partnerowi, czy tam partnerce, co Wam naprawdę w duszy gra i, i jakie macie różnego rodzaju problemy, albo mieliście różnego rodzaju problemy. Ale zobaczcie, że później stajecie się pewni siebie. To jest moment, w którym właśnie wasza więź się, się pogłębia, jest coraz bardziej mm, taka intymna, prywatna i to są momenty te najpiękniejsze, tak, że w momencie, kiedy wy myśleliście, że o nie, zostawi mnie, rzuci mnie i, i tyle, nic z tego nie będzie, no kto by chciał być z taką albo z takim e, i tym podobne po prostu tutaj bieganie myśli, a ta osoba mm, was rozumie i was akceptuje. I mówi, okej, ale to jest twoja przeszłość, to też jest inna sprawa. Mm, najważniejsze, żebyś teraz taki nie był, taka nie była, albo żeby, żeby przetrawić jakieś przeszłe sytuacje. To jest najważniejsze w tym wszystkim. I to pokazuje Wam, że, że ta pewność siebie tutaj się właśnie wkrada i jesteście pewniejsi siebie, ale też pewniejsi osoby, z którą jesteście. Że możecie faktycznie pokazać jej te najbardziej kruche momenty swojego życia, te najbardziej delikatne, o których nie chcecie rozmawiać, o których nie mówicie wszystkim, bo, bo tej osobie chcecie to powiedzieć, z tą osobą chcecie zacieśnić więź, więc się nie bójcie mówić o swoich traumach, problemach. Ja wiem, że to jest wyjście, bardzo duże wyjście ze strefy komfortu i nie wszystkim chcemy mówić o tym, co, nie wiem, działo się u nas w poprzedniej relacji albo jakie mamy traumy z dzieciństwa. To nie oznacza, że musimy wszystko teraz na, na stół położyć, ale y, powoli, powoli zaczynacie się lepiej poznawać, no i wszystko zaczyna mieć ład i skład. No dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Pojawia nam się tak, dziewiątka kielichów na samym początku.
Następnie trójka, to jest cesarzowa, no tak, ale to jest trzecia karta, jakby nie było. Szóstka mieczy. Mhm, okej. Pojawia nam się dziesiątka mieczy. Dobra. I pojawia nam się księżyc. No i księżyc tutaj myślę, że może nam oznaczać, oznaczać, pokazywać, że pokazujemy swojemu partnerowi albo obecnej osobie, która jest wokół nas, obok nas, siebie. Tu ta dziesiątka mieczy to są sytuacje, które nas dobiły, które nas rozjechały, które po prostu naszą psychikę tak wymęczyły, że <laughs> zastanawiamy się, jak jeszcze stworzę normalną relację. Jak ja jeszcze będę w normalnym związku? Przecież kto by chciał być taką osobą, tak posiniaczoną, pokrzywdzoną e, przez poprzednie relacje, poprzednie, poprzednie sytuacje. To Was dojechało i tutaj to jest ta przeszłość. To jest ta przeszłość, moi drodzy, ta szóstka mieczy. To są, to są sytuacje z przeszłości, które Was dojechały, które teraz mm, po prostu wychodzą na światło dzienne, e, które przestają być sekretami, które powoli, powoli przez Was są trawione. Myślę, że ta relacja też może być dla Was jakąś taką terapią. Ja wiem, że to nie jest najlepsze, najlepsze określenie relacji, ale jeżeli już czujemy, że możemy rozmawiać szczerze ze swoim e, przyszłym partnerem albo partnerem, który tutaj się poznajemy, tak? Mm, to już pokazuje, że no, to jest, miłość jest po prostu najlepszym lekiem na, na wszystko. I tu jest dużo zrozumienia, bo ta osoba patrzy na Was jak na kogoś pięknego. Zobaczcie, tu mamy cesarzową, to jest najpiękniejsza kobieta w całym tarocie. Ta osoba nie może odkleić od Was oczu, wzroku. E, oczywiście może być to też energia męska jak najbardziej, tak, że jesteście najprzystojniejszym, bo w ogóle wow. I ta osoba nie patrzy przez pryzmat tego, co Wy zrobiliście albo co Wam zrobiono. Jest dla Was, chce Was poznawać. I to jest taki, to jest tego typu relacja, a, którą myślę, że każdy z nas chciałby mieć, że po prostu mogę być tą osobą prawdziwą wersją siebie. Nie muszę udawać, a ta osoba i tak e, patrzy na mnie z e, takimi, e, takim wzrokiem, wiecie, w serduszka, nie? E, I to, to jest niesamowite, że dalej jest to ta fascynacja. Nie przekreśla Was e, u siebie w oczach, wasze błędy Was nie, nie przekreślają w żaden sposób. Nie. Mm-mm. Um, I przy tej osobie faktycznie wypływacie na spokojniejsze wody. Tak jak poprzednie relacje, poprzednie, poprzednie sytuacje były pełne właśnie zamieszania, tak tutaj wypływamy na, na spokój. Przy tej osobie faktycznie możecie czuć się pewni siebie. Nie, no to, to mogą być przecież sytuacje pod tytułem, że was, wasz poprzedni partner mówił wam, że jesteście niewystarczająco jacyś. Mm, jesteś, nie wiem, brzydka, albo e, jak ty się ubrałaś. Takie, wiecie, nie, nie do ko- znaczy w ogóle niedobre komentarze. Mogły być takie sytuacje, a ten partner, ta osoba patrzy na was jak na najpiękniejsze stworzenie na ziemi. Cokolwiek byście nie zrobili, to, to jest super. No.
Zobaczcie, że tu, przy tej dziewiątce, w ogóle ten przytulas jest przepiękny. Są maski, bo myślę, że to jest początek właśnie waszej relacji. Wy się poznajecie, więc jakieś tam maski e, się faktycznie tutaj pojawiają, bo nie do końca chcecie zdjąć maskę i powiedzieć, e, pokazać swoją prawdziwą twarz, ale, ale ten przytulas, te gesty są cudowne. To jest naj, taka bardzo, bardzo, bardzo bliska więź i wy tę więź tworzycie. Dodatkowo dziewiątka kielichów jest kartą manifestacyjną, więc bardzo możliwe, że chcieliście taką osobę przyciągnąć do swojego życia i jest takim spełnieniem marzeń i myślę, że ta osoba też Was traktuje jako swoje spełnienie marzeń. Także otwierajcie swoje serce, nie bójcie się rozmawiać na trudne tematy, na traumatyczne tematy, na sytuacje, które kiedyś się wydarzyły i dalej je ze sobą niesiecie na sobie, na swoich plecach jako bagaż, bo ta osoba to rozumie, ona będzie potrafiła z Wami się skomunikować i Was wysłuchać i zrozumieć. Tak to widzę, grupo druga. No piękna sprawa. No, może to nie jest aż takie skomplikowane, jak, jakby się wydawało. Um, No i życzę Wam tego, żeby faktycznie ten kontakt właśnie z, z tą osobą był na tyle głęboki, żebyście mogli też przepracować swoje jakieś poprzednie, poprzednie sytuacje, żebyście zobaczyli, że nie każdy musi być takim dupkiem albo taką, a nie wiem, jaka jest określenie kobiety, mm, dupką. <laughs> I nie każdy musi być takim złym człowiekiem, prawda? Trafiacie na kogoś, kto, kto Was docenia takim, jakim jesteście, kto patrzy na Was właśnie przez różowe okulary. Każdy chciałby, żeby ktoś na was, na, na kogoś tak patrzył, tak? Na nas tak patrzył. Um, i, no i właśnie ta osoba pokaże Wam zupełnie inną stronę miłości, zupełnie inną stronę prawdziwego uczucia, co jest warte, warte zaangażowania. Także poznawajcie się nawzajem, bo jest to, jest to gra warta świeczki. Próbujcie jak najbardziej. Tak to widzę, grupo druga. Dziękuję bardzo jeszcze raz. No i widzimy się oczywiście w kolejnych czytaniach, a teraz przechodzimy do grupy trzeciej. No i cześć grupo trzecia, grupo, która wybrała tutaj naszego zaczarowanego, magicznego tarota. Każdy tarot jest magiczny, ale ten nazywa się Enchanted Tarot, więc taki bardzo magiczny. Moi drodzy, tak jak mówiłam na samym początku, na wstępie, jeżeli nie przesłuchaliście sobie wstępu, to od razu teraz też mówię, że jeżeli przyciągała Was więcej niż jedna grupa, to zachęcam do obejrzenia, bo bardzo możliwe, że po prostu każda z tych grup będzie miała odrobinę przekazu dla Was. Miejmy uwagę, na uwadze to, że to jest czytanie mm, takie ogólne, więc siłą rzeczy nie będzie z nami rezonowało tak ideolo, ale mam nadzieję, że znajdzie tę osobę, z którą właśnie tak w taki sposób porezonuje. Sobie muszę tu ładnie świeczkę przesunąć. O, no dobra. Tak jak mówiłam, zaczynam od kart wyroczni, moi drodzy. No i tutaj mamy tak. Odpuść swojego ex, daj spokój ze swojego, ze swoim, sobie ze swoim ex. Mm, tutaj mamy, że czas oczyścić energię, czas dać sobie po prostu spokój. I zobaczcie, czuję się fantastycznie.
I czuję się atrakcyjna bądź atrakcyjny. No jest to przyciąganie, ale w momencie, kiedy wy będziecie cały czas myśleli o tym ex i co by to nie było i mieli cały czas nadzieję, że och, no na pewno do mnie wróci, gdzieś tam ta relacja mm, się pojawi, no to wasza energia będzie spadała. A w momencie, kiedy będziecie cieszyli się życiem i po prostu radowali się codziennością, znajdziecie swoją jakąś pasję, zainteresowanie, po prostu zaczniecie robić coś, co nie uwzględnia ciągłego myślenia o waszym ex, no to wiadomo, energia pójdzie w górę i to będzie pięknie, pięknie wyglądało. Mm, wiecie, no to jest normalne, że gdzieś tam nasi ex się w naszych życiach, w naszym życiu pojawiają. Musiałam sobie przestawić fotel, bo mi niewygodnie. Mm. I to normalna rzecz, że, że w myślach też no, będą, będą do nas wracali, ale no, najważniejsze jest to, żeby nie zniżali naszej energii, nie kradli nam wiatru z naszych, wiecie, żagli. Mm, bo, bo takie ciągłe myślenie i zastanawianie się, a co by było gdyby, a co by było gdybym, nie wiem, dała kolejną szansę albo dał kolejną szansę i, i tak dalej, i tak dalej. I też tkwienie w takiej mentalności, że no ten ex to ten jedyny, no to na pewno nam nie pomaga. <laughs> To na pewno nam nie pomaga, a wręcz powiedziałabym, że przeszkadza. No i też stajemy się mniej atrakcyjni, nie? No bo tutaj działamy, mm, no czuć od nas, czuć od nas to, że może mamy kogoś innego w sercu, w głowie i też ludzie nie, nie bardzo chcą się zbliżać wtedy do takich, mm, do takich osób może w ten sposób. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Mamy tak, energię głupca i tutaj mamy zaufanie. Następnie pojawia nam się piątka róż i tutaj pojawia nam się współzawodnictwo albo takie, taka rywalizacja. Pojawia nam się kuszenie z diabłem. Mhm. Dwójka muszli, romans. Sąd ostateczny, perspektywa. Mhm. I na samym końcu e, królowa skrzydeł, e, czyli królowa mieczy. I tutaj mamy analizę. Powiem Wam tak. Wy byście chcieli właśnie, wy byście chcieli właśnie gdzieś tam e, do tego swojego ex się zbliżyć i no i tak, i powinniście go absolutnie odpuścić, powinniście wyjść na zero, ale wy liczycie na taki świeży start właśnie z tym ex i cały czas o tym myślicie, a mi się wydaje, że wokół ex ktoś się, ktoś się kręci, ktoś tam jest. No i wy tę osobę możecie traktować jako konkurencję. I myślicie o tym, że, że no ale ja byłam dla niego lepsza, albo byłem dla niej lepszy, było, było nam tak cudownie, jak on może i w ogóle. No i tutaj jest coś takiego, że wy bierzecie to do siebie, bo nie wiem, może zobaczyliście relację na Instagramie, no i jak on może z kimś się spotykać, czy tam ona. Mm, ten mój ex, tak? Jak, no kto to jest, całe, wiecie, śledztwo i, ta, i tym podobne. No i wydaje mi się, że wy tutaj chcecie dolać oliwy do ognia nawet, bo pojawia nam się karta diabła No i chcielibyście w jakiś sposób uwieść tego swojego ex. To jest, czy to napisać, czy to przypomnieć o sobie, odezwać się, żeby o Was nie zapomniał, nie, czy tam nie zapomniała. Żeby dać znać, że Wy dalej jesteście w życiu tej osoby. No i nawet zobaczcie, że pojawia nam się dwójka muszli, e, podpisana jako romans. Nie zdziwiłabym się, gdybyście chcieli właśnie tak mocno skusić tę osobę mm, i właśnie w jakiś romans się wdać. Może już Wasz ex jest w związku, a Wy nie możecie tego przetrawić i jak on tak może, więc Wy tutaj próbujecie y, różnych technik mm, uwodzenia i trochę namącenia w głowie, ale no nie tędy droga, tak? No dwójka muszli to jest karta bratnich dusz, to chyba tego byście chcieli, a nie właśnie uwodzenia kogoś, kto no pewnie gdzieś tam może nawet na to pójść, ale, no ale wątpię, żeby chciał się w to zaangażować, skoro nie zaangażował się wcześniej. No naprawdę szczerze wątpię. Później mamy sąd ostateczny i to jest perspektywa. Naprawdę warto się zastanowić nad tym swoim misternym planem, przemyśleć go dwa razy, trzy razy, cztery razy, jeżeli taka będzie potrzeba. Mm. No i podejść do tego w taki sposób, że okej, okay, no muszę ochłonąć, muszę ochłonąć, przecież nie mogę tak się zachowywać. To nie jest normalne e, zachowanie, że ja jestem e, trochę jak pies ogrodnika, jak taka, taka zazdrośnica, zazdrośnik, mm, bo, no bo no, no sam nie mogę być z tą osobą, to też nie chcę, żeby z kimś innym ta osoba była. Nie, absolutnie nie. Niech będzie szczęśliwy, czy tam szczęśliwa, niech mu będzie dobrze. Wy też macie prawo czuć się fantastyczna, fantastycznie atrakcyjna i tak, i tak dalej, więc to jak najbardziej jest, jest możliwe. Także wiecie, no tutaj ten romans, miłość i tak dalej, no jak najbardziej to funkcjonuje i widzę, że Wy macie pragnienie tej miłości, ale po prostu tej miłości nie, nie uzyskacie od swojego ex, który gdzieś już zaczyna sobie życie układać bez Was. Nic na siłę, naprawdę, więc to warto sobie właśnie na samym końcu pojawia nam się królowa skrzydeł, czyli królowa mieczy. Warto sobie to przeanalizować, zastanowić się, czy naprawdę muszę posuwać się do jakichś takich nie do końca miłych, przyjemnych, etycznych rzeczy, do takich, do tego uwodzenia i trochę bycia tym psem ogrodnika. Czy mogę czuć się dobrze sam ze sobą, sama ze sobą, zrobić coś właśnie dobrego dla siebie, zacząć coś nowego, zacząć nowe hobby, nową pasję, w jakiś sposób przekierować tę energię, żeby nie otaczać się właśnie taką negatywną, nieprzyjemną energią, a właśnie być pewnymi siebie, o czym też nam królowa tutaj mówi, zyskać trochę perspektywy, oddalić się od tego swojego byłego um, i nie kombinować po prostu, nie kombinować, nie wzbudzać zazdrości, nie prowokować wręcz. Dajcie sobie z tym byłym, byłą święty, mm, święty spokój. Myślę, że to wszystkim wyjdzie na zdrowie i, i mam nadzieję, że <laughs> gdzieś tam trafi też do Was, że, żebyście Dali sobie właśnie święty spokój. E, tak to widzę, moi drodzy. Mm, no, mam nadzieję, że kogoś znajdzie, z kim to zarezonuje. Nie ma sensu prowokacji, moi drodzy. E, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i oczywiście widzimy się w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.